Is now recording.
Dzień dobry, witam w Zagrajmy dalej w Might and Magic osiem, The Day of the Destroyer. Dzień Niszczyciela. Z Niszczycielem żeśmy rozmawiali w poprzednim filmie. Ja nie jestem do końca chyba przekonany, ale to chyba miało tak wyglądać, że to nasza drużyna poinformowała tego Niszczyciela, że ci wszyscy Krigani już nie żyją. Czy to jest tekstura z Might and Magic sześć? Może nie. Eee, no i on dzięki temu teraz już nie chce nas zabijać, nie? Tak, uwierzył nam na słowo. Dobrze, no to teraz to. Czemu to nie działa? Okej. Czy pewnie klikam z nie z tej strony, co trzeba i dlatego to nie działa? A może czegoś mi brakuje? Jeszcze? Może trzeba na tym stanąć? Nie. Kurde. Nie można na tym stanąć w ogóle, bo spadam od razu. A jednak można, okej.
Is now recording.
E, tego miecza musi dotknąć osoba, która ma flet. Czyli Elsbeth.
What lies ahead?
I co to za lokacja jest? N W C to jest biuro. Dzień dobry. Anna Wool. Tutaj będą wszystkie postacie będą miały imiona twórców, to znaczy yy, ludzi pracujących w biurze New World Computing. To jest ukryta lokacja. I oni chyba nic nie mówią. To są piraci. Wszyscy oni są piratami. Może przez to zbankrutowali. Ciekawe, gdzie jest John Van Caneghem. Trzeba go znaleźć. Co ciekawe, pewnie można też ich wszystkich wyrżnąć tutaj.
I don't know.
<laughs> Trochę makabryczne to jest, ale... O! O, to nieaktywne jest. Także proszę bardzo, witamy w biurze N W C. To jest taki żarcik. Generalnie tutaj nie ma nic chyba ciekawego. Może jakieś skarby będą. Przeciwników to na pewno nie będzie.
Keith Frankart, też piratem jest, tylko cza- czarodziejem. Że też im się chciało, nie? Powstawiać do gry, kurde, tyle postaci z imionami. Jest i John Van Caneghem.
I don't know it.
On jest arcymistrzem. To jest jego biuro. Gdybym miał takie biuro, to popadłbym w depresję. Pete Ryu. Pete. Jeff Blattner. To jakaś sala spotkań chyba to jest. Ciekawe, czy to faktycznie oddaje plan pomieszczenia biura N W C. Trzeba by to porównać z tym, jak wyglądało biuro N W C w siódemce i w szóstce. Z, szóstki, z siódemki mniej więcej pamiętam. Z szóstki niestety nie było nam dane zobaczyć. Ale chyba w siódemce było to trochę podobne. John Krause. Zakładając oczywiście, że, N, że New World Computing nie zmieniało swojej siedziby przez ten czas pomiędzy siódemką a ósemką albo szóstką, nie? Scott White. Tim Lang, Tony Evans, Ken Spencer. Co ty tam kroisz? Nie wiem, jak bardzo rozległa jest ta lokacja, no ale jak widać tutaj naprawdę nie ma nic, są tylko postacie, nie? I oni jakby na zawsze się wyryli swoje nazwiska w takim cybernetycznym pomniku, nie? Tak to można <laughs> powiedzieć, nazwać. Tracy Iwata. A Tracy to nie jest czasem damskie imię? To jest kobieta chyba jedyna była jako sekretarka tam. No, co to za wielkie drzwi? To jest wyjście, ciekawe. Czy to jest wyjście z tej lokacji, czy to jest przejście do jakiejś innej lokacji? Tu jest jeszcze jedna kobieta. No i to biuro się jeszcze ciągnie w tą stronę. Phil Skies. Nie znałem takiego imiona wcześniej. Imienia. Chris Bates. A, i tutaj jest jakiś sekret jeszcze, proszę bardzo. Andrew Groom. Mac. John Machin, tak? Adam McCarthy.
George Almond. Almond to chyba jest jakiś... Nie wiem, co to kurde jest. Orzech chyba taki, nie? Almond. Orzech laskowy? Może? Mac- <laughs> McGuffin, tak? Świetne nazwisko. Jennifer Bullard, Marcus Pregent, Jack Russell. Czyli odkryliśmy przeznaczenie fleta w tej grze, bo flet jest potrzebny, żeby tutaj wejść. Jak się nie ma fleta, to się nie wchodzi. Dave Button, Walter Johnson, Michael Wolf. O. Wolf. To jest podwójne biuro. Fernando Castillo. Ale gdzie, gdzie oni komputery mają? No mogli im komputery chociaż to robić. Brian Kemper. No, tak nawiasem mówiąc, w Might and Magic dziesięć też jest biuro. Yy, tym razem jest to biuro chyba Ubisoftu. I tam to już jest takie futurystyczne biuro bardzo, nie? Nowa Morisako przez W, czyli Noah, tak? Noah. Prawie jak Noe. W wersji amerykańskiej. Czy to jest wyjście? Nie. U, to jest kolejna warstwa jeszcze chyba. Czy są toalety? Wygląda mi na toalety. Mogli to robić kible, nie? Ale Duke Nukem style. No proszę bardzo, ale głupota. Faktycznie miało się chyba otwierać, ale się coś podpięli tutaj niechcąco nie tak. W swoim własnym biurze zrobili biuro czaso, drzwi czasoprzestrzenne. Taki błąd. Lou. Czyli Louis, tak? Bill Stoneham. Brian Farina. No dobrze, ale to jest trochę głupie. George Rowe, ponieważ w biurze N W C w siódemce, które nawiasem nie wyglądało jednak tak, nie, tylko inaczej, to tam były nagrody jeszcze. W postaci jakichś tam artefaktów, pieniędzy. Tutaj nie ma nic. John Slowski. Paul Ratner. Lisa Whitman. To jest puste pomieszczenie, może to też jest jakiś sedes. I chyba tyle, jeżeli chodzi o biuro N W C. No, jeszcze to. To też puste pomieszczenie. Schowek na miotły.
Okej, na automapie jakby były jakieś przedmioty, to by było ich widać, nie? Także no, można założyć, że ich nie ma bezpiecznie. Natomiast jak przejdę tutaj, to pytanie, gdzie zostanę wyrzucony. Przy mieczu. Okej. Może być. Także idziemy po kolei tych twórców, znaczy władców uwalniać. Pochodnie rzucę, jeżeli nie jest rzucona. Chyba jest rzucona, ale i tak nic nie widać, nie? Nieważne, bo na automapie wszystko widać. Do jajek teraz trzeba iść. I te jajka też chyba będą pomniejszymi lokacjami, tak mi się wydaje, no. Magiczna moc ziemi wiruje wokół tego kokonu z kamieni i skał. Ze środka dobiega jak jęk udręki niczym zabierający wicher.
It's a little dark in here.
I tutaj będą jeszcze przeciwnicy, to najlepsze. Także pomimo tego, że Eskaton jest teraz po naszej stronie już, to i tak nie zamierza nam tego ułatwić, nie? Odporność na magię umysłu plus siedemnaście. Dużo osób? No to zrobimy im die.
That wasn't so bad.
Victory is ours.
Chodźcie, chodźcie tu, chodźcie tu, podejdźcie bliżej.
Ow! Got it.
Jaki mamy dzień w ogóle?
We got it!
Muszę to pilnować tego. No, kwiecień jest, tak? Dalej? trzeciego kwietnia, okej.
Ah, it's useless.
To nawet dosyć duża lokacja jest to jajko. Nie spodziewałem się. Jakie skrzynie jeszcze tam są? Będą przedmioty.
Ah, it's useless.
Dużo jeszcze przedmiotów wypada, takich niepotrzebnych zupełnie. Podejrzanie te skrzynie stoją, nie? Jak pułapki takie.
Look out!
Ah, it's useless.
Twarz wampira.
Huh.
Punkty magii plus dwanaście.
Ah, it's useless. Huh.
Umiejętność rozbrajania plus szesnaście, nie.
Ah, it's useless.
Różdżka implozji. Zobaczymy.
Ah, it's useless.
Chociaż już się mogę definitywnie przestać tymi przedmiotami przejmować, bo naprawdę nie znajdę już nic dobrego, nie? Coś, nic, co by mi mogło tutaj jakoś pomóc, no.
Ah, it's useless. Huh.
Już maksymalną trudność po-, poziom potworów została, została osiągnięta.
Ah, it's useless.
Zobaczmy, czy ta zbroń, czy ta zbroja będzie fajna.
Stwierdzam, że nie. Plus piętnaście wytrzymałość, plus pięć pancerz. Może być. I w drugą odnogę. I chyba uda mi się nagrać w ogóle tą grę dzisiaj do końca, w końcu.
It is defeated.
Będą wszystkie filmy nagrane. Leczenie. Die. Skończyło się błogosławieństwo. O, proszę bardzo. I heroizm też. Magiczne oko jeszcze nie.
Huh.
I tutaj będzie więzienie, tak? Kto tam? Czy zostanę wreszcie uwolniony? Uwolnij Sholwenda. Dziękuję wam za uwolnienie mnie. Wyruszam teraz, by zaprowadzić porządek w mojej krainie i zrobić to, co mogę dla waszego świata. Wiedzcie, że Shalwend, władca powietrza, jest wam wdzięczny. Żegnajcie. W ogóle to przeczytajmy książkę fabularną. Nekromanci, wianie Baltazara, wśród drewna, przybycie Ramfistów, wymiar żywiołów, to było. Niszczyciele. Zgodnie ze swoim, ze swoim przeznaczeniem, klucz Santora otworzył portal prowadzący do wnętrza kryształu, kryształu i drużyna weszła do środka. Wewnątrz znajdowały się dziwne przejścia otoczone ścianami z diamentu, strzeżone przez smoki o ciałach z klejnotów i inne podobne im stworzenia. Na ich widok zadrżały serca bohaterów, <laughs> wcale nie, choć spotkali się z tak wieloma tajemnicami w wymiarach żywiołów i w innych miejscach, w których przyszło im walczyć. Lecz mieli przywódcę i on pociągnął ich za sobą, idąc uparcie naprzód. Dzięki temu wsparciu przebili się przez przejście i dotarli do wymiaru między wymiarami. Chyba ona, nie on tutaj. Królestwo Niszczyciela było krainą szaleństwa, stworzony z podstawowej substancji chaosu wymiar między wymiarami. Jest miejscem nieprzystosowanym do utrzymania bardziej uporządkowanych istot. Chociaż niewielu dotarło aż tutaj, powiada się, że słabsze stworzenia natychmiast tracą tu zmysły zdruzgotane przez ogrom nieuporządkowania. Nieprawda. Jednak w żadnym razie nie było to miejsce niezamieszkane. Osobliwe bestie składające się z koszmarnej energii włóczyły się po pustkowiach wymiaru. Czekały na właściwą chwilę, by wedrzeć do snów mieszkańców innych wymiarów. Zwykle doświadczamy widoku tych potworów w formie mentalnych fantazmów niespokojnego snu, ale to ich niebezpieczne fizyczne formy stawały na drodze bohaterów zmierzających do Pałacu Niszczyciela. W końcu jednak udało im się tam dostać. Po drodze mijali rzeźby i budowle o niesamowitych kształtach, nie poświęcali im jednak wiele uwagi ze względu na furię walk, jakie musieli toczyć. Tak oto znużeni walką i drogą weszli do labiryntu pałacu, a wkrótce potem znaleźli się pod, przed obliczem samego Niszczyciela. Czemu, pyta Luna, czemu Niszczycielu pragniesz unice- <laughs> unicestwić Dobrze. Czemu... <laughs> Czemu, pyta Luna, czemu niszczycielu pragniesz unicestwić mój świat? Kochamy go i pragniemy, byś odstąpił od swych planów. Istota chaosu odniosła się do przybyłych neutralnie. Moja uwaga została zwrócona na wasz świat, gdyż został on splugawiony przez diabły. Moi zwiadowcy donieśli, że nazwaliście ich przybycie nocą komety. Na niej przybyły diabły zwane przez was Kriganami. A nie Mandate of Heaven to było czasem? A nie nocą komety? Na niej przybyły diabły zwane przez was Kriganami. Moi władcy uczynili mnie ostateczną bronią przeciwko nim. Jeśli pojawią się na świecie, który nie jest zdolny bronić się przed nimi, moim zadaniem jest upewnić się, że nie rozmnożą się na nim. Ależ my już sobie z nimi poradziliśmy, woła Luna. Przecież w ubiegłym roku Katarzyna Ironfist zniszczyła ich wszystkich. Twoja robota została już wykonana. Wiem o tym, rzekł niszczyciel, jednak gdy zostanę wezwany, nie można mnie odwołać. Gdy przydzielono mi misję, Kriganie żyli. Tak nakazali moi władcy, którzy straszliwie ucierpieli z rąk Krigan. Luna nie może opanować szoku. To szaleństwo. Zgadzam się, powiedział niszczyciel, kręcąc głową i pragnę jego końca, ale nie mogę pomóc wam bezpośrednio. Przypuśćmy jednak, że położę te klucze. Wyciągnął kółko z czterema kluczami ozdobionymi przez klejnoty. Na stole, a potem odwrócę się, a jeśli te klucze znikną, gdy będę odwrócony, jakże mogę wiedzieć, co się z nimi stało? Po tych słowach niszczyciel położył tajemne klucze na stole przed sobą i odwrócił się, by podziwiać ozdobny gobelin znajdujący się za, za jego tronem. Luna cicho podchodzi do stołu i chowa klucze do kieszeni. Szybkim gestem każe drużynie wyjść z sobą z sali tronowej i oddalić się od enigmatycznego niszczyciela. Czyli tutaj było lepiej wyjaśnione, co się tak naprawdę stało. Dobrze, czyli to załatwione. Teraz to, to i to. Jeszcze trzy. No to po kolei. Zgodnie z, niezgodnie z ruchem wskazówek zegara. Jajko. Pomimo że temperatura powietrza jest dość wysoka, ten blok lodu nie topnieje. Wokół niego wiruje magiczna moc żywiołu wody, która ochładza lód. Oszustwo, po pierwsze, ponieważ gdy chciałem się dostać do... O. Gdy chciałem się dostać do biura N W C, to musiałem wybrać postać, która ma flet w ekwipunku. A tutaj nie muszę wybierać postaci, która ma klucze w ekwipunku. Także jestem, zostałem oszukany.
Looks like this one's all right.
Jest przyspieszona gra, niechcąco.
Got him!
Otworzyłem drzwi chyba niechcąco też. Smoki tu są.
We got it!
O.
Victory is ours.
To jest wyjście, tak? Nie? Nie ma stąd wyjścia normalnego? Co do cholery? Czyli jakby nie miał maga w drużynie, to co, utknąłbym tutaj na, na zawsze?
Chyba że jest to kolejny błąd i jestem po prostu spawnięty w nie tym miejscu, co trzeba, nie? Przynajmniej tutaj nie znajduję się pod wodą. No dokładnie, jestem spawnięty nie w tym miejscu, co trzeba, no. Ten smok wydaje się większy. Rzucę Dzień Bogów. Godzinę mocy znaczy się.
We got it!
Powiedzmy, że te smoki są jeszcze jako tako problematyczne i dobrze by było się z nimi uporać tak szybko, jak się tylko da.
That wasn't so bad.
It is defeated.
Czerwone drzwi? Okej. Bo one są rozgrzane, tak? Ciekawe, czy dotknięcie ich zaboli.
There, there's no room.
Uuu.
Ah, uh, it's useless.
Punkty magii plus siedemnaście.
Huh. Ah, uh, it's useless. Huh.
Nie wiem, co musiałbym znaleźć, żeby jeszcze mnie to zainteresowało na obecnym etapie.
Perfect.
Jaki słaby, ten jest słaby. O.
Perfect.
Dobra.
Ah, uh, it's useless.
I just don't know.
E, to jest śmieć. To też będzie śmieć. Kurde, no. Spadaj na ziemię, no.
I just don't know.
Huh.
Pff, połowa obrażeń od ataków pociskami.
I can't identify it.
Ah, uh, it's useless.
Aczkolwiek być może to by słoniło, osłaniało przed tym strzałami blastera od tych smoków kryształowych, nie?
I don't know.
Ciężko powiedzieć.
I don't know it.
Ah, uh, it's useless.
Ona wszystko uważa, że jest useless. Rozpieszczona, kurde.
Ah, uh, it's useless.
Pff. Mogłaby zmienić płytę, nie? Jak ten człowiek, który nie może przestać liczyć, liczyć do trzech.
Huh.
Wytrzymałość plus jedenaście. A, tak po prostu. On ma twarz? Uwolnijcie mnie szybko, udało mi się wytrzymać tak długo, ale to tylko kwestia czasu, zanim zginę. Uwolnij Piranastę. Nareszcie wolny, moja udręka dobiegła końca, lecz co się dzieje z moimi poddanymi? Wiem, że niszczyciel zmusił ich do strasznego zadania. <clears throat> Moja obecność wkrótce ich uspokoi. Muszę iść, muszę. Żegnajcie. Okej, no to to było proste. Teraz tak, powoli się kończy mana. Dlatego się udamy na szybko do Ravenshore.
Nie, e, tak, dobrze. Do świątyni tylko po to, żeby odnowić tą manę. No, podejdź wyżej, dobrze.
Huh. It's closed.
Kurde, akurat znowu trafiłem na tą godzinę, kiedy świątynia jest zamknięta, no.
Our sanctuary is open to you. A benediction to you.
Ile potrwa pośpiech? dziesięć godzin jeszcze. Sporo, no bo mamy już duży dopał do tej magii światła, nie? Magia światła for the win. Tu albo tu, dajemy tu, do wymiaru ognia teraz. Więzienie króla żywiołu wody. Nie, przeczy- nie przeczytałem.
It's a little dark.
Przeczytam.
We sur-
Moce magii ognia podgrzewają ten żelazny cylinder do czerwoności. Syk pary sprawia, że wydaje się wam, iż w środku pełno jest wrzącej wody. I tutaj będzie, będę cierpieć, dopóki Elsbeth nie rzuci swojego zaklęcia, które... Które... Które, no, lewitacji, no. No i tyle. Tymczasem oddech smoka, bo tam z tyłu są już te koszmary, widzę.
I've never seen one before.
Co oni się tak zawiesili? Jeszcze raz, oddech smoka. I nietrafiony. Ale nic nie szkodzi. Oni się w ogóle nie ruszają. O, teraz.
Got him.
I don't know.
Tamci nie oberwali z tyłu z ko- z kolei teraz. Dobra, rzucam tą lewitację, bo już mnie denerwuje to, że oni obrywają cały czas.
I don't know.
Ty musisz zginąć, to szybko. Ja chcę jeszcze tamte z tyłu trafić, no. Koszmarów nie da się pokonać metodami fizycznymi. Okej, to było dziwne. Oni żyli, ale dopóki nie wyłączyłem, nie włączyłem czasu z powrotem. Wtedy zginęli nagle.
It is defeated.
Kolejne pudełeczko.
Duck.
Gdok! Szybkość plus dwadzieścia cztery.
Ah, uh, it's useless. Ah, uh, it's useless. Ah, uh, it's useless.
Zwiększa efekty wszystkich zaklęć magii ciała. Mogę się jeszcze zainteresować takim przedmiotem. Moc plus dwadzieścia cztery.
Ah, uh, it's
Przestań.
Kto to wziął wszystko? Ty to wziąłeś. No właśnie pelerynki jakoś mi tutaj dobre nie chciały zbytnio wypadać, nie? Dobra, podaruję sobie ten płaszczyk. Yy. Co jeszcze tutaj zabrałem? To. Wszystkie zaklęcia światła. Tutaj jest odporność. To jest osobowość plus siedem. To to wyrzucimy. Dobra, w ten terror trzeba walić zaklęciami. Pewnie smok by bardzo dobrze działał na ten terror, bo on atakuje z oddali, on, smok atakuje kulami ognia, nie? Czy tam pociskami ognistymi. Bezkarnie. O, nie było pułapki.
Ah, it's useless. Huh. Ah, it's useless.
Plus trzydzieści odporność na ogień, odnawianie punktów życia. Nie.
Huh. Ah, it's useless.
Zwiększa efekty. Nie.
Ah, it's useless. Huh.
No i który mówi hmm. O, jeszcze. No to też jest inna płyta trochę, nie?
It is defeated.
Szybko. Kusza. O, tutaj spadek klatek był jakiś nagły.
Ah, it's useless. Ah, it's useless.
I będzie tutaj już więzienie? Tak jest. Pff, pan ryba. Pomocy, udało mi się przeżyć do tej pory, jak długo jeszcze wytrzymam. Niszczyciel to pasujące przezwisko dla kogoś, kto uwięził mnie w taki sposób. Gdyby nie wy, ja, Aqualander, władca wody, wkrótce przestałbym istnieć. Moje odejście wywołałoby zakłócenie równowagi we wszystkich wymiarach. Dziękuję wam, odchodzę teraz, by wszystko naprawić. Ja tymczasem będę jeszcze zabijał. Tamtej skrzyni po prostu chyba...
Ah, it's useless.
Po prostu chyba zapomnieli ustawić pułapki, no.
Ah, it's useless.
Chrzanić.
I took another one out.
Ow!
Gdok.
Huh.
Ok, wyjdziemy. I teraz tam. Lotem. A, zaraz już się skończy film, bo jest dużo już czasu ten film trwa. Że tylko dolecę i trzeba będzie zakończyć jeszcze jedno leczenie. Jest jajko, ok. I przerwa.